Cześć, mówi Falka, witam na kanale Womanincorset. Niedawno było stulecie premiery filmu Nosferatu Symfonia Grozy. Według jednych było to 4 marca, według oficjalnych Wikipedii było to 15 marca i planowałam na ten czas nakręcić dla Was film o Nosferatu, ale sami wiecie, co się ostatnio działo. Troszeczkę mnie to wszystko wytrąciło z mojego schematu publikacji, ale pomyślałam, że tak czy siak warto Wam przybliżyć ten film. Jeśli widzieliście mojego live'a w zeszłym tygodniu, no to tam oglądaliśmy trochę materiałów na temat Nosferatu i żeby się nie powtarzać, stwierdziłam, że przygotuję troszeczkę inne treści, trochę więcej wiadomości niż było w tych filmach. Także mam nadzieję, że będzie to ciekawy film również dla tych osób, które oglądały ze mną materiały na temat Nosferatu. Nosferatu jest uważany za jeden z najważniejszych i najbardziej rozpoznawalnych przedstawicieli ekspresjonizmu niemieckiego. Sam ekspresjonizm był nurtem w kinematografii, którego korzenie sięgają roku 1913, a za pierwszy film w tym gatunku uznaje się Studenta z Pragi w reżyserii Stellana Ray. Rozkwit ekspresjonizmu przypada na czasy po I wojnie światowej, a za szczytowe osiągnięcie gatunku uznaje się film Gabinet doktora Caligari w reżyserii Roberta Wiene, z niezwykłą oprawą plastyczną, tworzącą swoistą, zdeformowaną rzeczywistość pełną krzywizn i załamań perspektywy. Dla niewtajemniczonych w historię kina, czemu w ogóle mówimy o ekspresjonizmie niemieckim? Otóż Niemcy w okresie jeszcze przed I wojną, ale też po I wojnie były wiodącym ośrodkiem kinematografii w Europie. To się ciągnęło aż do lat 30. i miało to miejsce ze względu na istnienie największej wytwórni filmów na Starym Kontynencie, wytwórni UFA, która powstała jeszcze w czasach I wojny, pierwotnie w celach propagandowych. Następnie jednak została sprywatyzowana i była bardzo, bardzo bogatą wytwórnią, którą stać było na takie wysokobudżetowe produkcje, na wiele eksperymentów formalnych. Jakby oni dawali dużą, swobodną rękę reżyserom, w związku z tym w tej wytwórni mogły powstawać filmy, które były bardzo rozwijające dla kinematografii. Zdaje się, że z UFA również pochodziło Metropolis, które było jednym z droższych filmów w tamtych czasach. Tematycznie ekspresjonizm można luźno porównywać do powieści gotyckiej, tak to jest moje zdanie, tego nie znajdziecie nigdzie w źródłach. To jest moja subiektywna opinia. Reżyserzy często sięgali po historie niesamowite, fantastyczne bądź kryminalne, doprawione aurą tajemniczości i mroku. Najbardziej charakterystyczna dla ekspresjonizmu jest strona graficzna, wizualna, komponowanie kadru, tak jak obrazu, gra cieni, docenienie możliwości wizualnych, jakie daje kinematografia, co było pewną nowością, bo wcześniej kino jakby nie było uważane za gałąź sztuki, tylko raczej za kuglarstwo, jakąś taką niską, niską rozrywkę, a ekspresjonizm właśnie urósł do rangi sztuki. Elementem niejako zaniedbywanym w ekspresjonizmie pozostaje montaż filmów, gdyż kadry są często statyczne, a ujęcia długie. I jakby ta rewolucja montażu jako sposobu wypowiedzi nastąpiła dopiero później. Wpływ na ekspresjonizm w kinematografii miały również nowe koncepcje w teatrze w tamtym czasie, prowadzone przez Maxa Reinhardta. I o Maxie Reinhardcie jeszcze za chwilę powiemy kilka słów, ponieważ miał on wpływ również na temat, którym zajmujemy się dzisiaj. Reżyser Nosferatu, czyli Friedrich Wilhelm Murnau, jest uznawany za jednego z czołowych przedstawicieli gatunku ekspresjonizm niemiecki. Oprócz Nosferatu Murnau wyreżyserował wiele innych filmów, takich jak na przykład Faust czy Głowa Janusa. Faust też jest dosyć znanym filmem. Reżyser tak naprawdę nazywał się Friedrich Wilhelm Plumpe i urodził się w 1888 roku w Bielefeld w rodzinie mieszczańskiej. Następnie uczył się w Kassel, a potem studiował filozofię i historię sztuki. Podczas studiów poznał reżysera właśnie Maxa Reinhardta, reżysera teatralnego, został przez niego niejako odkryty i dzięki temu zaczął udzielać się najpierw aktorsko, a następnie zaczął pracować jako asystent reżysera. Wtedy również przyjął pseudonim Friedrich Murnau od nazwy miejscowości Murnau. Niestety wiele z jego filmów, w tym jego pierwszy film, zaginęło. Dzięki sukcesowi filmu Nosferatu, pomimo pewnych problemów prawnych, o czym zaraz jeszcze powiem więcej, Murnau podpisał kontrakt z wytwórnią Universum Film AG, co pozwoliło mu na większą swobodę twórczą i zaowocowało we współpracy z operatorem Karlem Freundem chyba się to czyta, na wprowadzenie nowych środków wyrazu w filmie, generalnie na różne eksperymenty, ale takimi dwoma środkami wyrazu, które wprowadził Murnau w swoich filmach, była ruchoma kamera oraz zastosowanie zooma. O to, kto pierwszy zastosował zooma w kinematografii, są pewne spory. Tutaj jednak znalazłam w źródłach, że prawdopodobnie był to właśnie Friedrich Murnau. Dzięki temu w niemych filmach Murnaua świat pokazywany był bardziej subiektywnie, mniej teatralnie i dzięki temu praktycznie nie były potrzebne te przerywające karty z napisami między scenami. Reżyser współpracował w późniejszym okresie w Ameryce również z Foxem, a pierwszy film we współpracy z producentem Williamem Foxem, którego my kojarzymy teraz z nazwy Fox, to jest nazwa wytwórni, ale w czasach Murnaua oczywiście żył jeszcze założyciel tej wytwórni, <laughs> czyli William Fox. Pierwszym filmem był Wschód Słońca z 1927 roku i tutaj ciekawostką jest, że Murnau, znaczy ten film i wraz z nim Murnau otrzymał 3 Oscary na pierwszej gali oscarowej, na pierwszej edycji rozdawania tych nagród właśnie Murnau otrzymał, znaczy jego film otrzymał 3 Oscary. Mimo to Wschód Słońca nie odniósł sukcesu finansowego. W związku z tym zaczęły się tarcia na linii Murnau-William Fox i zaowocowało to mniejszoną decyzyjnością reżysera przy filmach. No i tutaj przykładem będzie koronnym pierwszy film dźwiękowy, jaki zrealizował Murnau, czyli Miejska dziewczyna, gdzie na stronę dźwiękową Murnau miał mały wpływ. Ostatecznie Murnau, który nie zgadzał się na taką sytuację, zerwał współpracę z Williamem Foxem. Próbował potem powrócić do współpracy z Uniwersum Film AG. Nakręcił jeszcze jeden film później, który się nazywa po polsku Tabu, po oryginalny tytuł jest Tahiti. Jednak dalszą karierę Murnaua tragicznie przerwał wypadek samochodowy w 1931 roku, w którym Murnau niestety zginął. Mimo jednak stosunkowo krótkiej kariery Friedricha Murnaua, uchodzi on dziś za jednego z najważniejszych reżyserów kina niemego, zwłaszcza kina niemego w Niemczech. Niesamowita również jest historia samego filmu Nosferatu, ponieważ film powstał 10 lat po śmierci Brama Stokera i pierwotnie w ogóle miała to być ekranizacja powieści z pewnymi zmianami, których wymaga kinematografia, zwłaszcza których wymagała kinematografia wtedy. Takie zmiany to na przykład zmniejszenie liczby bohaterów, modyfikacja zakończenia pewna, zmodyfikowane są również pewne elementy wampiryzmu w stosunku do powieści. Jednak ostatecznie według wdowy po Stokerze, Florence Stoker, nikt jej nie zapytał o zgodę, ani nie sprzedawała praw do ekranizacji powieści, ponieważ wdowa po Stokerze była osobą zarządzająca tymi prawami. Więc ona wystąpiła do sądu ze stwierdzeniem, że film jest nielegalny. Producenci w ogóle wymyślili taki trik, żeby uniknąć płacenia tantiem za wykorzystanie powieści poprzez powołanie nowego studia, nakręcenie Nosferatu, a następnie ogłoszenie bankructwa po powstaniu filmu. Ostatecznie Florence pozwała twórców filmu, sprawa ciągnęła się kilka lat. W międzyczasie właśnie twórcy filmu próbowali uniknąć tej batalii sądowej, dlatego właśnie w filmie są pozmieniane imiona wszystkich postaci, choć oczywiście postacie pozostają rozpoznawalne względem powieści i są dosyć zgodne z książkowymi oryginałami, a w niektórych późniejszych opracowaniach filmów, wersjach są również czasami stosowane imiona z Drakuli. Florence domagała się zniszczenia wszystkich kopii filmu i prawie jej się to udało, jednak film już był w szerokiej dystrybucji i częściowo w nielegalnych źródłach, częściowo w jakichś zagranicznych dystrybucji. Nieliczne kopie się zachowały, nie wszystkie były kompletne, jednak udało się film z tego odbudować. Sprawa w ogóle zakończyła się w 25 roku, ale do tego czasu film już był znany powszechnie. Mimo tego wersja ta nigdy nie została oficjalnie uznana przez spadkobierców Stokera, przez co pierwszą ekranizacją powieści pozostaje do dziś Dracula z 1931 roku, a sam film Nosferatu jest obecnie dostępny w domenie publicznej, w związku z tym, jeśli jesteście ciekawi, możecie obejrzeć różne wersje z lektorem, z muzyką na YouTubie normalnie, ponieważ jest to, już nie obowiązują go prawa autorskie. Dziwnych historii wokół filmu jest zresztą więcej i tutaj bardzo dużo osób podaje oczywiście przykład aktora, czyli Maxa Schrecka, do którego zaraz wrócimy, ale dotarłam też do informacji, że również taką tajemniczą postacią był Albin Grau, czyli człowiek odpowiadający za produkcję, scenografię, kostiumy i makijaże. I Albin Grau był artystą, architektem, ale również okultystą. I pierwotnie on właśnie powołał tą wytwórnię, która nakręciła, sfinansowała Nosferatu i miał w planach w ogóle robienie horrorów, właśnie filmów o demonach. No wiadomo, wytwórnia później się rozwiązała z powodu problemów prawnych, ale ogólnie Albin Grau przyznawał później po latach, że na pomysł stworzenia filmu o wampirach wpadł w ogóle podczas służby wojskowej na froncie I wojny światowej, gdzie spotkał serbskiego żołnierza, który to żołnierz twierdził, że jego ojciec był autentycznym wampirem i faktycznie w to wierzył, był taki bardzo przekonany. No i Albin Grau twierdził, że chce pokazać ten temat w filmie i w tym celu założył wytwórnię filmową. Film w ogóle Nosferatu był produkcją o niskim budżecie, stąd wiele scen kręcono w plenerach, niejako w gotowych scenografiach. W tamtych czasach wszystkie takie wysokobudżetowe produkcje, teraz byśmy powiedzieli hity kinowe, były kręcone w studio, były całe gigantyczne scenografie produkowane. No tutaj nie było na to budżetu, w związku z tym ekipa filmowa korzystała z tych miejsc już dostępnych, takich jak miasteczko, nie pamiętam jak się nazywało to miasteczko. No generalnie jakieś małe miasto niemieckie, Karpaty, zrujnowany zamek też nie był budowany specjalnie, tylko po prostu pojechali do ruin i kręcili tam. Paradoksalnie wyszło to filmowi na dobre, dodając aury tajemniczości, mistycyzmu, ale z drugiej strony również pewnej dozy realizmu, tego wyjęcia z tej teatralności. Dodatkowo twórcy mistrzowsko operują tutaj światłem i cieniem, co przydaje całości atmosfery koszmaru pełnego zjaw, duchów i horrorów. Co ciekawe, wielu krytyków zachwyca się tymi wspaniałymi sceneriami i w ogóle tą scenografią, a tutaj było to podyktowane bardzo przyziemnymi sprawami. Kolejną ciekawostką wiąże się oczywiście z odtwórcą głównej roli. Tutaj aktor Max Schreck, którego nazwisko oznacza lęk i trwogę, w związku z tym można to w ogóle przetłumaczyć jako maksymalna trwoga, maksymalny strach. Wokół aktora krążyło kilka plotek, nie tylko ta o tym, że jest wampirem oczywiście. Jedną z takich plotek było to, że część ludzi uważała, że taka osoba w ogóle nie istnieje i jest to w istocie inny popularny wówczas aktor, Alfred Abel, który działa przy niektórych produkcjach pod pseudonimem. Oczywiście nie była to prawda, ktoś taki jak Max Schreck absolutnie istniał. Współcześni aktorowi określali go jako samotnika z groteskowym poczuciem humoru, choć co ciekawe, aktor miał normalnie żonę i jakby funkcjonował absolutnie standardowo. Jego rola hrabiego Orloka oczywiście była tak perfekcyjna, że wiele osób spośród publiczności uznała, że Schreck faktycznie jest wampirem. Wiele osób w ogóle uważa tak do dziś, z jakiegoś powodu. Warto tutaj zaznaczyć, że w Nosferatu ten wampiryzm nie jest takim, jak znamy z późniejszej ekranizacji wampiryzmem, jest raczej taki przerażający niż pociągający. Hrabia porusza się wolno i niezdarnie, jest raczej groteskowy i jest takim strasznym, żywym trupem, władającym złymi mocami i zarazą niż wyrafinowanym i eleganckim wampirem z późniejszych ekranizacji Drakuli. Temat wampiryzmu jeszcze poruszę później. Na kanwie tych plotek i historyjek ogólnie dotyczących powstawania filmu Nosferatu stworzono wiele, wiele lat później film Cień Wampira, który Wam zresztą serdecznie polecam. Opowiadający fantastyczną wizję kulis powstawania filmu Nosferatu. Film ten zgłębia temat pogłoski, jakoby odtwórca głównej roli faktycznie był wampirem, chociaż stawia tak naprawdę ten film inne i wydaje mi się, że takie bardziej psychologiczne, głębokie pytanie, kto tak naprawdę jest wampirem w tym filmie, czy jest to realny wampir, czy też raczej reżyser niemoralny, który w imię sztuki jest skłonny poświęcić całą ekipę filmową. Wracając jednak do naszego Nosferatu z 22 roku, obraz filmowy wzbogaca tutaj świetna muzyka skomponowana przez Jamesa Bernarda i Hansa Erdmanna, aczkolwiek obecnie, jeśli są pokazy filmu, to czasami faktycznie jest to orkiestra z oryginalną muzyką, ale zdarza się też w tej chwili nowoczesne udźwiękowienie, często elektroniczne. Jakby film jest bardzo inspirujący dla wielu osób, w związku z tym powstało wiele nowych wersji muzyki do tego filmu, a czasami jest to improwizacja na żywo. W związku z tym, jak szukacie wersji, no to też możecie zdecydować, jaką wersję chcecie obejrzeć. Wielu filmoznawców uznaje, że film jest niezwykle bogaty w dodatkowe metaforyczne treści. Dopatrują się tutaj na przykład diagnozy świata, zapowiedzi nazizmu, czy jakiejś wersji pokręconego erotyzmu. I czy takie było założenie twórców? Tego nigdy się nie dowiemy. Film ten jednak trzeba przyznać, że mimo archaicznej formy bardzo dobrze się starzeje i na pewno zasługuje na miano ponadczasowego arcydzieła. W filmie zastosowano wiele eksperymentów formalnych oraz technicznych, takich tutaj jak na przykład wmontowanie ujęć w negatywie, w taśmę filmową, co jakby ma podkreślić pewne surrealistyczny obraz lasu, ponieważ ten las właśnie jest pokazany jako negatyw ujęcia dziennego, w związku z tym mamy noc, ale mamy białe drzewa. Po przeczytaniu wielu recenzji, przy czytaniu recenzji zalecam Wam jednak pewną dawkę dystansu, bo wielu krytyków zachwyca się na przykład wyborami reżysera jako wizjonerskimi, a w istocie mogły być, choć nie musiały, być podyktowane <laughs> jakimiś względami bardzo przyziemnymi, typu właśnie wspomniany wcześniej brak budżetu na scenografię. Nie zmienia to oczywiście faktu, że jest to film niezmiernie istotny w historii kina, na co wskazywał m.in. mistrz Werner Herzog, nazywając go najważniejszym filmem w historii niemieckiego kina. Osobiście w ogóle uważam, że, i to jest bardzo rzadko poruszane w jakichkolwiek recenzjach, że film ten ma bardzo wiele elementów tego szeroko rozumianego gotycyzmu. Jest to w istocie chyba jeden z bardziej gotyckich filmów, jaki istnieje. W kwestii interesujących nas tutaj na kanale, czyli w kwestii wampiryzmu, obraz wampiryzmu w Nosferatu jest pokazany jako taki wręcz archetypiczny obcy, przerażający wygląd, wyrafinowana zbrodniczość, wleczenie za sobą zarazy. Generalnie wampir jest tu pokazany nie tylko jako wampir, ale również jako siła chaosu. I gra aktora wcielającego się w wampira eksponuje również bezgraniczne cierpienie tej istoty skazanej na przeklęty los. W związku z tym mamy tutaj również dualizm, tak? Pewien postaci, która jest z jednej strony no, teoretycznie zła do szpiku kości, ale z drugiej strony jest też, cierpi z powodu tego swojego zła, które musi wyrządzać. Na koniec warto jeszcze wymienić, że istnieje remake filmu i jest to remake z 1979 roku w reżyserii wspomnianego już przed chwilą mistrza Wernera Herzoga i film ten ma rewelacyjną obsadę. Ale tą wersją nowszą, jeśli tak można nazwać film z końcówki lat 70., zajmiemy się kiedy indziej na kanale. Na teraz to już wszystko. Dziękuję bardzo za oglądanie. Czekam na Wasze opinie w komentarzach. Zostawcie mi szpony w górę, subskrypcję, jeśli to jest pierwszy film na tym kanale i widzimy się następnym razem. Cześć!